Drodzy Państwo, mam przyjemność powitać koleżanki i kolegów z naszej Śląskiej Izby Aptekarskiej. Pani tłumacz mi w tej chwili powiedziała, jakie owocne i skuteczne okazały się poszukiwania i jednak polskie poszukiwania, które dotarły do takiego autorytetu, jakim jest doktor Murray Clarke, którym dzisiaj będziemy mieli przyjemność wysłuchać. Ja zaraz podam temat, dlaczego i skąd się wzięła taka potrzeba. Mianowicie tematem dzisiejszego spotkania, które bardzo bym prosił pisać na te zaświadczenia, bo niektóre osoby, które się nie zgłosiły, dostały zaświadczenia i potem na podstawie tych zaświadczeń będą certyfikaty, ale temat powinien być. Mianowicie temat dzisiejszy to optymalna ochrona zdrowia dzieci w warunkach obniżonej wartości odżywczej spożywanych produktów. Ja jeszcze raz powtórzę. Jeszcze raz. Optymalna, optymalna ochrona zdrowia dzieci w warunkach obniżonej wartości odżywczej spożywanych produktów oraz wzrostu zanieczyszczenia środowiska. Powtórzę jeszcze raz. Optymalna ochrona zdrowia dzieci w warunkach obniżonej wartości odżywczej spożywanych produktów oraz wzrostu zanieczyszczenia. Formuła suplementacji diety. Formuła suplementacji diety Child Life. To będziemy mieli w tytule dokładnie Child Life. Ja mówię fonetycznie.
Proszę?
Jeszcze raz ostatnie zdanie. Formuła suplementacji diety.
Formuła diety, formuła suplementacji diety, fonetycznie podaję, Child Life. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, pan doktor Murray Clarke pochodzi, jest Nowozelandczykiem, od wielu lat jest w Stanach Zjednoczonych, jest szefem kliniki Santa Monica w Los Angeles, jest praktykiem pediatrą. Kolega powie więcej, pan Darek powie więcej o naszym gościu, naszym wykładowcy. Ja pozwólcie Państwo jeszcze o jednej rzeczy powiem. To jest kolejny etap tournée, można powiedzieć, od Warszawy poprzez Poznań, Wrocław. Pan doktor Clarke dotarł do Gliwic. O ile wiem, następny etap dopiero będzie na jesieni, późnej jesieni. Ja do Katowic dopiero. Proszę Państwa, ja jeszcze chciałbym zaawizować jedną ważną sprawę. Mianowicie Śląska Izba Aptekarska jako pierwsza uzyskała możliwość organizacji w ramach środków unijnych yy, tak zwanej Akademii Aptekarza, czyli nowoczesne metody zarządzania apteką. Będzie to cykl sobotnio-niedzielnych spotkań wyjazdowych, w których my jako uczestnicy będziemy partycypować w dwudziestu procentach, resztę będzie pokrywała Unia Europejska z tego powodu, że został zaakceptowany ten program. Pozwolę sobie Państwu podać tylko tematy, tematy, które będą na tych spotkaniach. Niektóre są bardzo interesujące, jest ich sześć. Oczywiście ja tylko awizuję tą informację, taką, taką możliwość już dzisiaj, bo będziemy to dopracowywać, jeszcze uzgadniać razem z prezesem, razem z Krystianem Szulcem, naszym mecenatem, ale już mamy to zaakceptowane. Wydaje się, że to będzie chyba jednak pierwszy tydzień poświąteczny, pierwszy weekend kwietniowy, a następny będziemy powiadamiać. Proszę Państwa, podam tylko tematy. Pierwszy, jak nie wpaść w sieci, czyli sztuka negocjacji z hurtowniami. Drugi temat, czego uczą przedstawicieli handlowych, czyli jak skutecznie bronić się przed manipulacjami firm farmaceutycznych. Te dwa tematy, zdaje się, są bardzo interesujące. Trzeci, zarządzanie finansami apteki, finanse dla niefinansistów. Czwarty temat, farmaceuta w roli sprzedawcy, konsultanta i doradcy. Piąty temat, zarządzanie marketingowe w aptece. I szósty, marketing wewnętrzny, czyli wszyscy pracownicy Decydują o jej sukcesie rynkowym. Wszyscy pracownicy aptek. Apteki specjalnie robię taką małą przerwę. Oczywiście ja mam tutaj te formularze, ja dopiero wczoraj to ściągałem z internetu. Kolega prezes wyjeżdża, my to nad tym pracujemy. Szczegóły będą Państwu dokładnie podane. Raczej liczba około dwustu kolegów i koleżanek może powtórzyć wszystkie tematy, a z tego wynika, że tysiąc dwieście osób mogło brać udział. Mówię o szacunku, nas jest dwa tysiące dwieście, czyli nie wszyscy. Tyle ja miałbym wstępu na dzisiejszy, na dzisiejsze spotkanie. Bardzo proszę Pani, Pani Darko, Pani Darku o kontynuację. Oczywiście witamy naszego gościa serdecznie, dziękuję za, za tak wielką, tak wielką trasę, którą przebył, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami dotyczącymi monitorowania problemów pediatrycznych w Stanach Zjednoczonych również.
Ja dziękuję panu prezesowi Izby Aptekarskiej za taki wstęp. Jestem z firmy Asepta, która w roku tysiąc, w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym i dwutysięcznym wprowadziła Citrosept na rynek polski. Obecnie Citrosept jest marką już polską. Zakupiliśmy tą markę i jesteśmy także eksporterem na rynki, inne rynki europejskie Citroseptu. I w roku dwutysięcznym powstał pomysł w naszej firmie, żeby zainteresować się suplementacją diety dla dzieci o najwyższej światowej jakości. I rozpoczęliśmy poszukiwania w różnych krajach na całym świecie. Szukaliśmy w Kanadzie, w Australii, osobiście byłem w Tajlandii, w Indiach i wszędzie, gdzie trafialiśmy, robiliśmy badania, badania metali ciężkich. Na przykład chcieliśmy sprowadzić z Indii niektóre preparaty. Z firmą z Kalkuty rozpoczęliśmy współpracę i badania robione w Polsce wykazały dwustukrotne przekroczenie norm metali ciężkich. Także proszę sobie wyobrazić, jakie rzeczy możemy sprowadzać. I wtedy wybraliśmy się do Stanów na targi do Anaheim, koło Los Angeles, i trafiliśmy na coś, co spełniało wszystkie nasze oczekiwania. A oczekiwania były takie. Chcieliśmy, żeby preparaty opracowane były przez autorytety naukowe, czyli pediatryczne naukowe autorytety. Żeby miały najwyższą jakość z możliwie dostępnych.
Były jak najbardziej naturalne, a więc spełniały tą funkcję, która jest teraz coraz bardziej taka no i modna i potrzebna, potrzebna dla zdrowia organizmu naszych dzieci. Oczywiście, co bardzo ważne dla dzieci, super smak. Taki nieprzesłodzony, naturalny. Stos-, firma Child Life stosuje naturalne smaki. Wszystko jest dobre, dzieci po prostu chcą jeść te witaminki czy te preparaty. Płynna formuła umożliwia najlepszą przyswajalność. I to stwierdziliśmy także przy Citrosepcie, że produkt, który jest wchłaniany w postaci płynnej, jest o wiele lepiej przyswajalny i ma lepszy wpływ na organizm niż na przykład sproszkowany. Nie zawiera alkoholu, sprawa oczywista dla dzieci. Prawda? Czyli jeśli mamy w aptece echinacee, które są z alkoholem, trudniej będzie podać dzieciom niż echinacea, która po prostu jest pozbawiona alkoholu, a ma tak samo dobre działanie lub lepsze, jeśli chodzi o jakość pozyskanych produktów. Długo rozmawialiśmy z doktorem i z firmą BioZeal na temat tego, jak oni kontrolują jakość. Mianowicie uzyskaliśmy takie odpowiedzi, że na przykład kolostrum. Jest to siara krów. Była taka powszechna opinia na świecie, że najlepsze kolostrum pochodzi z Nowej Zelandii. Otóż doktor w wypowiedziach swoich powiedział, że, że właśnie nie, że w Arizonie mają najlepsze warunki hodowli krów, dlatego też, że mają możliwość bezpośredniej kontroli, że pasza, która jest dostarczana krowom, jest niemodyfikowana genetycznie, że pochodzi z czystych pól, że krowy nie dostają hormonów ani antybiotyków. Wszystko to jest na możliwie najwyższej, po prostu z najwyższej półki. Mało tego, kolostrum, które później jest produkowane, jest niepoddawane wysokim temperaturom, co zachowuje środki czynne na najwyższym poziomie. Tego typu rzeczy stwierdziliśmy także w innych preparatach tak właśnie wysoką jakość i kontrolę. Doktor będzie o tym mówił w swoim wykładzie. Więc byliśmy, poczuliśmy się zainspirowani do nawiązania partnerskich kontaktów i mogę powiedzieć, że no, takie preparaty można z dumą wprowadzać do Polski. Nie zaś szampony, które po prostu mają tylko nazwę, natomiast gdzieś tam jakość jest niewielka. Ja będę jeszcze mówił na temat pewnych spraw marketingowych później. Tytułem wstępu to tyle. Doktor ma o wiele więcej do powiedzenia na temat swoich produktów. Po prostu jesteśmy zadowoleni.